Sorry za cięcie. Doszłam do samca. Jednak poszłam w dobrą stronę. Nie wiem, czy on jest... On jest... Nie. <laughs> Nie. Jednak nie. On nie jest dobry. Nieważne. Gdzie by teraz pójść? Może na terytorium jeleni? W tym odcinku chyba tylko pozwiedzamy sobie mapkę. Nie sądzę, żeby coś innego się ciekawego wydarzyło. No, wilk robi się głodny. Daleko coś ta padlina. No cóż. Aha. Dobra. Spróbuję mu to jakoś tak, nie wiem, wykraść? Da się? Czy? Nie, dobra, nie da się, nie da się. Teraz mi się uda. O, stado. No. Już myślałam, że mi padlina jakoś magicznie znikła. Dobra. Ej. Gdzie mój trop? Przecież niedawno go widziałam. O, jest. Jedną minutę tam. O, są. Atakować którąś czy nie? No nie, muszą iść w moją stronę. Kurczę.
Poobserwuję sobie na chwilkę. Nie mam zamiaru na nie polować. Co uciekasz? Przecież mówię, że nie chcę na was polować. To sobie was pooglądam. A może zaśniemy? Dajmy sobie noc. Będziemy polować w nocy. Budź się. Okej, koniec tego naciągania się. Skąd ona się tu wzięła? No przed chwilą była żywa. No. A kolacyjka. Ciekawe, gdzie się podziały. Z tego co wiem, to one jeszcze do wodwoju chodzą, ale no, tak jak już wcześniej na nagraniu wspominałam, pełno jest tu tych padli, nie wiem czemu. Jakby ktoś wiedział, to powiedzcie. I to mnie ciekawi. Dość. No to skoro to jest zwiedzanie całej mapki, to jeszcze pójdziemy sobie na ten ich teren. I zakończę ten odcinek. No, odczep się od tego kojota. On nie jest do jedzenia. Już próbowałam. Nie da się go zjeść. Szkoda. Trochę to daleko. I przy okazji wilk mi się zmęczył. Dobra, dalej. Chyba na multiplayerze właśnie w tej części mapy Zwykle bywa pożar. Jest burza i jakiś piorun trafia w drzewo, no i cały ten las się pali. Przynajmniej gdzieś tak patrzyłam na YouTubie i zauważyłam takie zdjęcie. Właśnie tą częścią mapy, która jest cała w płomieniach. Tylko nie wiem, czy na... No i znowu padlina, no. Chciałabym się chociaż trochę bardziej potrudzić w znalezieniu jedzenia. Oj, ominęłam. Tu już byłam? Nie, nie byłam. Przebiegłam obok. Chciałabym się jakoś po prostu bardziej wytrudzić nad znalezieniem jedzenia, niż po prostu sobie biegać po całej mapie i żreć padliny. O. Szły. No i znowu padnięte coś. Chyba idę w złą stronę. Tak, idę w złą stronę. To znaczy, że już wróciły z wodopoju, a ja to ominęłam. No cóż. O, są. Jak zwykle kojot przy mnie. No i może tutaj skończymy dzisiejszy odcinek w tym oto miejscu z bojącymi się mnie i kojota, sarnami i jednym jeleniem. Subskrybujcie, łapki w górę, a ten, kto da łapkę w dół, hańba mu. No. To chyba tyle. Cześć!